Asertywność to umiejętność pełnego wyrażania siebie bez obawy o urażenie innych osób lub utratę ich sympatii. Wielu z nas utrzymuje, że chcieliby być bardziej asertywni, aby dbać o swoje potrzeby, profesjonalny wizerunek czy wewnętrzny spokój. Najgorszą konsekwencją braku asertywności jest ciągłe rezygnowanie z samego siebie. Jeśli czujesz, że nadszedł czas, aby położyć temu kres, weź udział w kursie i zbuduj w sobie tą umiejętność. Jeśli rozpoczniesz tę podróż, czeka Cię przejście przez 11 fascynujących modułów szkoleniowych, podczas których zbadasz poziom swojej asertywności, dowiesz się, jakie są przyczyny jej braku, poznasz skuteczne sposoby odmawiania i radzenia sobie z krytyką, a także nauczysz się przekazywać innym trudne informacje w pozbawiony stresu, asertywny sposób. Udział w kursie pozwoli Ci także lepiej poznać samego siebie, a w zdobywaniu tej wiedzy pomogą Ci 3 unikalne narzędzia do badania Twojego potencjału, osobowości czy osobistych wartości. Dzięki treningowi asertywności i wzmocnieniu w sobie tej kompetencji zyskasz możliwość bycia sobą w każdej sytuacji, mówienia nie wiem bez obaw i lęku, podejmowania decyzji w zgodzie ze sobą, budowania swojej niezależności, odmawiania bez poczucia winy i wyrzutów sumienia, życia swoim życiem, dystansując się od oczekiwań innych ludzi oraz wyrażania siebie w sposób pełny i autentyczny. Asertywność pomoże Ci lepiej radzić sobie na gruncie zawodowym i prywatnym. Wpłynie także pozytywnie na jakość Twoich relacji. Jednak przede wszystkim pozwoli Ci lepiej poczuć się samemu ze sobą. Bardzo na to zasługujesz. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia tej przygody.